Spróbuj obliczyć poniższe przykłady, pamiętając o kolejności wykonywania działań. Stop. Zgodnie z kolejnością wykonywania działań, najpierw w tym działaniu musimy wykonać iloczyny. Jeden iloczyn i drugi iloczyn. trzy dziesiąte razy siedem dziesiątych. siedem razy trzy to jest dwadzieścia jeden. Oddzielam dwie cyfry przecinkiem, czyli dwadzieścia jeden setnych. Dodać. dwadzieścia osiem razy dwa to jest pięćdziesiąt sześć. Oddzielam dwie cyfry przecinkiem, czyli pięćdziesiąt sześć setnych. Tu mam części setne i tu mam części setne. To jest razem siedemdziesiąt siedem setnych. I kolejny przykład. Stop. Tutaj zgodnie z kolejnością działań najpierw muszę wykonać dzielenie. Zamieniam to dzielenie na dzielenie przez liczbę naturalną, czyli dzielną i dzielnik mnożę przez dziesięć. To otrzymam w dzielniku cztery, a w dzielny, jak przesunę przecinek o jedno miejsce, to otrzymam dwie całe i cztery dziesiąte. dwadzieścia cztery podzielić na cztery to jest sześć i oddzielam jedną cyfrę, czyli sześć dziesiątych. To w takim razie przepisuję jeden odjąć. Wynikiem podkreślonego działania jest ułamek sześć dziesiątych, a sześć dziesiątych po odjęciu od jednej całej daje mi cztery dziesiąte. Stop. Tutaj, zgodnie z kolejnością działań, najpierw wykonam działanie, które jest potęgą, czyli przepisuję dwie całe odjąć, dwie dziesiąte do potęgi drugiej to jest dwie dziesiąte razy dwie dziesiąte, czyli cztery setne, bo oddzielam dwie cyfry przecinkiem. Dwie całe odjąć cztery setne, przepisuję dodać jedna cała i sześć dziesiątych. I zgodnie z kolejnością działań mam odejmowanie, dodawanie, wykonuję po kolei od lewej do prawej. Dwie całe odjąć cztery setne to jest jedna cała i dziewięćdziesiąt sześć setnych. Dodać jedna cała i sześć dziesiątych. Mogę to działanie policzyć pisemnie, a ja policzę w pamięci, rozszerzę do części setnych i mam sto dziewięćdziesiąt sześć plus sto sześćdziesiąt to jest trzysta pięćdziesiąt sześć i w dodawaniu stawiam przecinek w tym samym miejscu, czyli oddzielam części setne. Stop.
W tym działaniu najpierw wykonuję działanie w nawiasie, czyli to dzielenie. Żeby wykonać to dzielenie, to dzielną i dzielnik mnożę przez dziesięć, żeby tu otrzymać w dzielniku sześć. Tak? Jak dzielną mnożę przez dziesięć, to otrzymam cztery całe i osiem dziesiątych podzielić na sześć. czterdzieści osiem podzielić na sześć to jest osiem i oddzielam jedną cyfrę przecinkiem. Wobec tego wynik działania w nawiasie to osiem dziesiątych. Przepisuję dalej. Ten wynik ilorazu muszę podnieść do potęgi drugiej i potem pomnożyć go przez sto. Zgodnie z kolejnością działań najpierw teraz wykonuję potęgowanie. osiem dziesiątych razy osiem dziesiątych to osiem razy osiem jest sześćdziesiąt cztery. Oddzielam dwie cyfry przecinkiem, czyli sześćdziesiąt cztery setne razy sto. Mnożąc przez sto przesuwam przecinek w prawo o dwa miejsca, czyli otrzymuję sześćdziesiąt cztery. Stop. Zgodnie z kolejnością działań najpierw wykonuję odejmowanie, bo jest w nawiasie. Przepisuję wszystko, co jest z przodu, razy trzy całe i sześć dziesiątych odjąć dwie całe i siedem dziesiątych, trzydzieści sześć odjąć dwadzieścia siedem jest dziewięć i odejmując stawiam przecinek w tym samym miejscu. Teraz zgodnie z kolejnością działań wykonuję mnożenie, więc przepisuję dziewiętnaście setnych, dodać dziewięć dziesiątych razy dziewięć dziesiątych, to dziewięć razy dziewięć jest osiemdziesiąt jeden, raz, dwa, oddzielam od końca dwie cyfry przecinkiem, czyli dodać osiemdziesiąt jeden setnych. osiemdziesiąt jeden setnych plus dziewiętnaście setnych to jest sto setnych, czyli jedna cała. I ostatni przykład. Stop. I tutaj również zgodnie z kolejnością działań wykonuję najpierw działanie w nawiasie i mam pięć i jedna dziesiąta odjąć. Dzielną i dzielnik mnożę przez sto. W dzielniku otrzymuję cztery, a tu jak pomnożę przez sto, to otrzymam trzy całe i sześć dziesiątych.
trzy całe i sześć dziesiątych podzielić na dziewięć, trzydzieści sześć na cztery to jest dziewięć i oddzielam jedną cyfrę przecinkiem, czyli mamy odjąć dziewięć dziesiątych, podzielić na dziesięć. Teraz zgodnie z kolejnością działań wykonuję dzielenie. To przepisuję pięć i jedna dziesiąta odjąć. Przy dzieleniu przez dziesięć przesuwam przecinek w lewo o jedno miejsce, czyli będzie zero i dziewięć setnych. Żeby te dwa ułamki odjąć, to mogę sobie ten pierwszy ułamek rozszerzyć do części setnych i mam dziesięć setnych odjąć dziewięć setnych, to po przecinku będzie jedna setna, a całości pięć.